Dzień dobry, jesteśmy na dworcu Łódź Chojny i czekamy na jakiś pociąg.
Tak?
Tak, tu jeszcze nic nie ma. Tu jeszcze nic nie ma, ale ludzie czekają. To czekamy.
Robi?
A nie wiem. Nie, tu chyba nie trąbią, wiesz?
Sieradz to jest?
Chyba Sieradz. No, wiecie.
A nie, pasażerski.
Pasażerski Sieradz, jednak. Chcesz pomachać?
Tak.
No to machaj, ale nie tą ręką, już teraz to ci nic z tego nie wyjdzie.
To nie będzie siadać?
Nie, my do niego nie będziemy wsiadać.
Zielone światełko!
No, ma zielone światełko.
To nie możemy chodzić do pociągu?
Możemy, ale nie będziemy wsiadać do pociągu, chodź.
A dlaczego?
Pomachamy mu. Bo my nie jedziemy do Sieradza dzisiaj.
A dlaczego?
No bo mamy inne plany. Gwizdek. Ale wiatr wieje dzisiaj.
Gdzie stoi, czeka na nas.
I ruszył.
Umachamy jego.
No już ci nie zobaczy, wiesz? <laughs> Już cię nie zobaczy, kochany.
To będzie.
I pojechał. Słucham? Zaraz będzie następny, niedługo, wiesz?
Tata.
I jeszcze go tam widać.
To gdzie on pojechał?
On pojechał do Sieradza.
Do Sieradza?
Tak, czekamy na następny?
Mhm.
Dobra. Jesteśmy na dworcu Łódź Chojny. Na samym końcu peronu. Takie miejsce często tutaj okupowane.
Jedzie tam! ŁKA!
Tak, a tam jedzie ŁKA. Ale fajnie, poczekaj, ja cię wezmę z tej strony.
A ja umacham go.
A ty mu pomachasz, no.
I nie zatrąbi.
Myślisz, że nie zatrąbi? Ja myślę, że zatrąbi. Na takiego gościa jak ty, to na pewno zatrąbi.
On zatrzymał się.
No, zatrzymał się na stacji. A ja mówiłem, że tu często właśnie różni miłośnicy kolei stoją w tym miejscu i zawsze to miejsce było zajęte, jak byliśmy.
To ja tam tego nagrywać.
<laughs> Tata nagrywa dzisiaj.
Nie, tata.
<laughs> Nie, ty machasz, a następnym razem zrobimy tak, że ty będziesz nagrywał też, ok? Weźmiemy ci kamerę i będziesz nagrywał. A teraz siedzimy, czekamy. Na pewno zaraz ruszy.
I na pewno zaraz można na niego machać. O! Rusza. No, jeszcze cię nie widzi chyba. Jeszcze cię chyba nie widzi. No, chyba cię już powoli widzi.
Umywa.
Trzymam cię mocno, a ty machasz. <laughs> Jo, przejechał szybko. Ło, ale że na nas nie zatrąbił.
Zielone światełko.
Ma zielone światełko, widzisz?
Tak.
Ale że na nas nie zatrąbił.
Już zielony jest.
Ale nie miluch.
Już zmieniło się.
I czerwone.
O to będzie...
No dobra, to co? Czekamy na następny?
Tak.
Dobra.
O to będzie następny.
Sprawdzimy na rozkładzie. I jedzie kolejny pociąg. Chodź szybko, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Wolę cię mieć tutaj pod ręką. A przez to nie widać pociągu. No ale trudno, mam cię pod ręką.
Nie będę do tego siadać.
No, nie będziemy wsiadać, ale możemy pomachać. No. Ale coś dzisiaj to machanie tak średnio wychodzi.
A tam
Tak?
muszę skoczyć do kałuży.
Co musisz zrobić?
Skoczyć do kałuży.
Chyba nie musisz wskakiwać do kałuży. Chyba mi się wydaje, że jednak nie musisz. Gwizdek i rusza.
A tu woda?
To jest woda, no.
Już. A to nurkują statki.
Co się dzieje?
To są wodzie statki.
Tu przewozi statki. Ciekawe, czy uda nam się złapać takie...
Co robił?
O, zatrąbił!
No i wystarczyłem.
<laughs> Wystraszyłeś się trochę? No ten to fajnie trąbi, już dwa razy trąbnął.
To może do tego takiego.
Nie, nie masz kaloszków. A ja wiem, że chcesz. Ja doskonale sobie zdaję sprawę, że ty chcesz. I pojechał czerwone światełko. Czekamy jeszcze?
Zielone. A gdzie było zielone? Co robił?
Zatrąbił, no.
To uciekł był.
Myślisz, że to poprzedni? Czekamy na następny?
I ty zatrąbił.
No to czekamy.
A tutaj?
No, co tu się podziało? Coś te rozkłady dzisiaj
Co zrobił?
Coś mi się nie zgadzają. A my jesteśmy na stacji Łódź Chojny cały czas.
Zamienił też światełka.
Myślisz, nie, on pojedzie prosto.
Zamienił się. Pojedzie prosto.
No, on pojedzie prosto. Wskakuj. No, możemy go tu oglądać. Jak chcesz, to możesz mu pomachać, tylko trzymaj się mocno.
Tak. Co mam?
No i teraz możesz mu pomachać. <laughs> No, dzisiaj same ŁKA. Same ŁKA dzisiaj.
Siadam do niego.
Nie, nie wsiadamy do niego.
A te drzwi.
Tam ma zielone światełko na końcu, no.
A te drzwi nie otwierają się.
Co z tymi drzwiami? No bo nikt nie wsiadał, nikt nie wysiadał. To się nie otworzyły. Tu się zamknęły drzwiczki.
A te otworzyły się.
Otworzyły się, zamknęły się. Gotowy do drogi jest. Chodź tu sobie spójrz. I odjeżdża. I pojechał.
A jest na końcu zielone światełko.
Pytasz czy mówisz?
Tak, jest tam daleko.
No jest tam daleko.
Bo się pojechał daleko też. Co to było?
Nie wiem, co to było.
Ciężarówka.
Myślisz, że jakaś ciężarówka? Dobra, już go prawie nie widać.
Pojechał do daleko.
Tak. Papa pociągu ŁKA.
Siela.
To miało być chyba Kutno, wiesz?
Kutna.
No. Kutno. Jesteśmy na Łódź Chojny i szukamy miejsc, gdzie pociągi mogą na nas zatrąbić.
No, opie.
No i tu jest opuszczona już rogatka. Ech, tu jedzie pociąg.
Ale można tatuś,
ŁKA. Tak?
jak odejdzie widzę, to omacham.
Dobra, jak podejdziemy bliżej, to pomachasz. Dobry pomysł. Jest tam gdzieś daleko, o.
A co to?
A to znowu tramwaj na zakręcie, wiesz?
I to oddycham.
No dobra, tata tutaj kuca. Ty możesz usiąść na kolanie, tak jak lubisz. I czekamy na niego. Zimno?
Tak.
No, mi trochę też.
No i czekamy, aż ruszy. Stoi na stacji. Ale myślę, że zaraz ruszy.
Nie.
O, już jedzie.
A to tata słyszę.
Co słyszysz?
Gdzie?
No, to tramwaj. No, uwaga, zbliża się. <laughs> Zadrobił.
Zrobił.
No to machamy, machamy, mocno obiema, obiema. Mocno. <laughs> A do Zgierza faktycznie.
Do Zgierza.
Ale fajnie, tak cichutko jeszcze na ciebie zatrąbił. I pojechał.
Sani by?
A słyszałeś? Tak fajnie zrobi tak. Tut, tut, tut. Tak cichutko. To co, Misiek? Wracamy do domku?
Ja jedę jeszcze do sklepu.
Rogatki się podnoszą. Aha, jedziemy do sklepu. Dobra, ale spadamy stąd.
Zrobił.
Jak jeszcze zatrąbił, ale już daleko.
Tak?
Trzeba będzie znaleźć to miejsce, gdzie tak ładnie trąbi.